Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, Shadow z tej strony. Dzisiaj lecimy na automatycznym speedzie z openingiem Kingdry, bo ostatnio był King Ambit. Tak to się pisało?
You know how long I've been waiting for this?
Poza tym, jak widzieliście, co wtedy dropnęło, tutaj macie film. Dzisiaj otwieramy Kingdrę, tylko z artem. Także zobaczymy, czy coś dropnie z tego konika polnego, polnego, wodnego, morskiego. A ja jeszcze chciałem przypomnieć, że sponsorem tego filmu, jak i kanału jest sklep internetowy boosterpoint kropka p l, w którym z kodem shadow pięć macie pięć procent zniżki na wszystkie produkty, włącznie z Shrouded Fable czy nadchodzącym Crown. Steral, Stellar Crown, Crown Zenith. Też dziękuję wam, moi drodzy wspierający, za to, że jesteście, bo naprawdę motywuje to, że ktoś chce wydawać pieniądze, żebym ja tworzył filmy. To, to, to zawsze buduje, to zawsze buduje. Ale tylko poniżej pięćdziesiąt procent z was subskrybuje ten kanał, mimo że go oglądacie, ja to widzę. Proszę, tu są statystyki. E, także zostawcie suba, lajka i komentarz dla wygłodniałego algorytmu i lecimy już z tym filmem. Okej, produkt kolejny z kategorii Special Illustration Collection. Także y, tak, King Gambit był, to teraz lecimy z Horsea, Seadrą i Kingdrą. Okej, jaka jest ta karcioszka, widzicie? Szczerze, fajna tekstura, bardzo fajna tekstura. I chyba jest to najładniejsza z tych kart Illustration, z tych boxów. Szczerze, mi się mega podoba. Czuję to nawiązanie po prostu do japońskiej mm, sztuki, do japońskiej sztuki artystycznej. Naprawdę jest cudna. To jest honorowe miejsce w mojej kolekcji, od razu mówię. Jest piękna ta karta, nic to nie zmieni. Walcie się, jeżeli macie inne zdanie. A pozostałe dwie to takie promki, które nie są promkami znowu. Tutaj wbrew temu, co myślałem, tu boosterów jest pięć, a nie cztery. To jest bardzo dobra wiadomość. To jest jeden booster więcej. Także zaczniemy sobie od Pichuranta. Ten jest jakiś dziwny booster. Pokémon Company, widzę, test jakości znowu poodwalał. W sensie taki nabrzmiały powietrzem był ten booster. To, to, to się nie zdarza, nie powinno się zdarzać, także e, zobaczymy. No i tak, Kingdra. Wypadałoby coś powiedzieć o tym Pokemonie. O, Sylveon, nie wiedziałem, że jest w tym dodatku. E, mianowicie Kingdra jest, jak wszyscy wiecie, ewolucją Seadry, tylko że Kingdra została wprowadzona w drugiej generacji, w przeciwieństwie do preewolucji. E, I Kingdra była kolejnym przypadkiem wprowadzenia mechaniki ewolucji poprzez wymianę, w zasadzie Night Stretcher, to już trzeci, e, tylko że przy użyciu itemu, a nie tak jak Kadabra i Haunter, które wystarczy, że się wymienicie i już ewoluują. Tylko trzeba było mieć specjalny item do tego, żeby Seadra ewoluowała w Kingdrę. No i Haxorus na koniec. Zastanawiacie się może, co to był za item taki, że Kingdra e, mogła ewoluować, znaczy Seadra w Kingdrę, mianowicie Dragon Scale. Był to, oj, coś odsłoniliśmy!
Coś mi się odsłoniło, czyżbyśmy przerwali złą passę. Jest Magenta, Magenta w postaci Dangerous Laser. Czy coś jeszcze? Oho! I w końcu przełamaliśmy złą passę, moi drodzy. Double drop. Sobie zdałem sobie sprawę, że w tym dodatku mogą być nawet cztery dropy, bo yy, może być Ace Spec, może być Illustration Rare, może być coś na pozycji holo i możemy mieć jeszcze Reverse Holo Energię. Ale moi drodzy, jest to Houndoom. To jest bardzo piękna karta. Dangerous Laser jest trochę niedocenianym, wydaje mi się, Ace Spekiem, bo daje Burna i Confuse'a, który wcale nie znaczy, że może być bezużyteczny. Znaczy, okej, jest sporo switchy teraz, więc no może być ciężko tego użyć, ale kto wie, za jakiś czas. Kurczę, w końcu Shrouded Fable oddało. Przyjrzałem się i trochę ten Houndoom na topie jest tak se wycięty, szczerze mówiąc. Ale no, jest to coś, jest to coś zaiste. Ja narzekać nie będę. Miło, że akurat Kingdra oddała, biorąc pod uwagę, jak bardzo mi się art tego Pokemona podoba. Weavile w reversie i Copperajah. I mamy holo energię. Mamy holo energię. Miło, miło. Więc mamy jeszcze jedną rzecz w postaci holo energii. Jest to energia elektryczna. A więc y, Last Pack Magic. Last Pack Magic. Też to widzicie, taki bardzo napowietrzony jest ten booster i w ogóle otworzył się bardzo łatwo. Pokémon Company widzę chyba produkuje karty zbyt szybko i no test jakości nie idzie. Duskull to już któryś, to jakby Duskull już mam na pęczki, ale nie mam żadnego Duskmoira. I to mnie zaczyna martwić, bo one powinny się pojawiać na pozycji holo, zdaje się, ale mogę się mylić. Weavile. Jest Cresselia i mamy jeszcze jedną holo energię elektryczną. Także ja wam bardzo dziękuję, moi drodzy, mamy dwa wspaniałe dropy. Do zobaczenia następnym razem. Zobaczcie jeszcze jeden z ostatnich filmów albo któryś jeszcze wcześniejszy.